Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj w końcu mamy summony z okazji trzeciej celebracji, czyli LR Vegito i Lr Gogeta, to na co wszyscy czekali. Ja dopiero robię summony po południu, bardzo dużo osób widziałem, że już 8-9 rano wszyscy robili, wrzucaliście pełno zdjęć na grupie, widziałem, że bardzo dużo osób, nie wiem, z 80-90% wrzucających po prostu ludzi komentarze, zdjęcia, to trafiło przynajmniej jedną, a nawet dwie LR-ki, także to jest kosmos. Widać, że procenty są jakieś większe, albo ludzie mają po prostu szczęście, ciekawe. Także mamy dwa banery. Zestaw jest taki, że robimy 3 multi po 30, to są przecenione multi i czwarte multi jest darmowe. Kolejna rundka to już jest normalnie 50, 50, 50 i kolejne, czyli czwarte multi jest darmowe. Także jedna taka runda 3 razy po 30 DS-ów jest dostępna i na LR Gogecie, i na LR Vegito. I za te summony, za te multi, oprócz tego darmowego, dostajemy losową liczbę tutaj ticketów i później będziemy mogli sobie losować dodatkowo jeszcze tutaj losować postacie na banerze za tickety w LR Gogecie albo LR Vegito. Także tak to wygląda. Zobaczmy tutaj, ja dzisiaj zrobię na tym filmie taki zestaw 4 multi, czyli 3 razy po 30 plus czwarte darmowe. Zobaczmy sobie na LR Vegito, co tu mamy ciekawego. Oczywiście karta, na którą najbardziej czekamy, którą najbardziej tutaj chcę złowić, to wspomniany LR Vegito. Później mamy nowe 4 karty, czyli nowy Goku, nowy Vegeta, znowu nowy Goku Kaioken i nowy Vegeta. Także to są naprawdę spoko karty, szczególnie te arty, czyli ich obrazki są bardzo fajne. Dodatkowo Super Vegito, którego nie mam, fizyczny, także naprawdę też by się przydał, bo nie mam tej karty. Jeden duplikat mi brakuje, żeby mieć tego 100%, także jednego przygarnę, jasne. Vegito Blue fizyczny, no też ok, nie używam tej karty, ale mam tam 2-3 duplikaty, także też może być. No i poza tym jeszcze tutaj mamy Kid Buu, Neo God Leadera, Buhana i jakieś SSR-ki, także tak to wygląda. Przygarnąłbym oczywiście wszystkie najnowsze karty, a jeżeli nie, no to tego Vegito i na przykład tutaj Vegito, Super Vegito Agility, bo tak jak mówiłem, jednego duplikatu mi brakuje do 100%. Także zobaczmy, co wypadnie za te 3 multi po 30. Zaczynamy. Pierwszy summon, 408 kamieni. To wszystko jest uzbierane z boss rushy i tak dalej. Zresztą widzieliście też, jak robiłem różne misje na live'ie. Także zaczynamy. Zostawcie lajka, zobaczymy, jakaś duża liczba lajków może pod tym będzie. Wbijajcie na grupę na Facebooku i na Instagrama. Linki są wszystkie albo na ekranie, albo pod spodem w opisie. Też założyłem Instagrama, jeżeli ktoś by nie wiedział, kanałowego. Ok, pierwszy summon, pierwsza postać do Doria. Nic ciekawego. Dobra, drugi. Max Power, Master Roshi.
O! <laughs> Od razu Vegito Blue, nice, czyli kolejny duplikat będzie do niego, spoko. Drugi, trzeci albo czwarty nawet, także naprawdę fajnie. Duplikacik się przyda, dlaczego nie? Lecimy dalej, już jest dobrze. King Cold, spoko. Rzadka SR-ka, w sensie na dużej ilości banerów chyba go nie ma. Piccolo. Ostatnia karta, jeżeli się nie mylę, to jest gwarantowana SSR, tak jak już mamy wszędzie praktycznie na globalu, także zaraz się dowiemy. Paragus, ok. Ten przykokszony Buu, tak jak mówiłem, też feature SRK. Na koniec Android 16 i chyba teraz ostatnia karta. <laughs> Pure Evil Buu. Ciekawe, wczoraj, dokładnie chyba wczoraj trafiłem go za tikety, te, które dziennie dostajemy, także ciekawe. Duplikacik. Ile bilecików? 3 bilety, ok. Typu B, czyli to jest właśnie na baner Vegito. Także jeden summon zrobiony, sobie tego Vegito zalokuję na wszelki wypadek, później go użyjemy. 2 razy SSR, jedna gwarantowana, tak jak mówiłem, ostatnia. Lecimy dalej. Drugie multi za 30. Zobaczymy, fajnie by było w ogóle wyrwać tą LR-kę, ale najlepiej w tych właśnie czterech tutaj multi, żeby później się przenieść już na baner z Gogetą. Dużo statków było, ale nie było Rainbow, także no. Co my tu mamy? Nail, no nie mogło go zabraknąć. Albo Nail, albo Yamcha, to jest taki standard, myślę. Chotsu, no też częsty zawodnik na summonach. Goku, okej. Goku mi się przyda, jeżeli się nie mylę, do wbicia super ataku dla mojego LR SSJ3 Goku, także każdego Goku zwykłego sobie zostawię. Dalej, Videl. Ten, co ma <laughs> dupę na głowie, Rasin. Su Full Baby, ok. Na razie bez SSR, czyli może być tylko gwarantowana tutaj karta. I na koniec, chyba koniec, nie? Z Goku fizyczny, także też mogę nim podbić super atak, także okej, ciekawe. A to nie koniec, o, to była ósma chyba karta. Jeszcze nie koniec, spoko, znowu napakowany był i... O, nowy Vegeta, nice. Zobaczcie, jaki piękny art. Nowy Majin Vegeta. STR, świetnie to wygląda, także super sprawa. Naprawdę mi się podoba, fajnie, że nowa karta. Dobra, także nowiutka karta już zaliczona. Ile mamy ticketów? 3 tikety, także 6 ticketów. Jestem ciekawy w ogóle, jaki jest limit. Ile najwięcej można zdobyć? Czy 10, 9? Napiszcie w komentarzach, ile najwięcej dostaliście biletów po multi, bo jestem ciekawy, ile można wyciągnąć. Dobra, teraz lecimy dalej. Ostatnie multi za 30 DS-ów, a później mamy czwarte darmowe. Jeżeli chodzi na przykład o banner SSJ4, jak był Goku i Vegeta, to Goku udało mi się, z tego co pamiętam, wyciągnąć na tym dodatkowym multi, także zobaczymy, jak tu będzie. Tym dodatkowym darmowym.
Okej. Nic ciekawego, ani Rainbow, ani SSJ3 czy coś takiego. Napakowany Roshi, dobra. Przy okazji dużo będzie Baba Pointów, także jak się posprzedaje te karty, to też dobrze. Teraz mamy przeceny w Baba Shopie, także można kupować wszystkie bajery, jakieś medale i tak dalej. TN. Znowu napakowany był już chyba trzeci. O, naprawdę? To chyba 100% już go mogę zrobić. Potrzebuję tego innego Vegito, którego też fizyczny, ale ten inny, bo jego nie mam, tego mam. <laughs> Okej, czyli Vegito mnie lubi. Już jesteśmy blisko. LRK, come to me. Co dalej? Zarbon. I teraz chyba ostatnia karta? Nie, jeszcze nie. Herkules, okej. I ostatnia? Tak. Vegeta, dobra, spoko. Też mam dużo duplikatów w sumie tej karty. Ogólnie bardzo dużo duplikatów trzymam w boksie. Wiele kart mógłbym zrobić, myślę, na 100%, no ale jak się ich nie używa, to nawet ich tam nie ruszam, także wiecie, o co chodzi. Okej, 4 bilety, także teraz więcej. I ostatni summon na ten odcinek, czwarty, darmowy. Także zostawcie lajka, jeszcze raz przypomnę, kto nie zostawił. Zostawcie follow na Twitchu, link macie też w opisie pod streamem. I śledźcie mnie na Instagramie, polecam. Lecimy znowu, nic ciekawego, może będzie chociaż jakiś Buy Guys, kto wie. Dawno nie miałem ani SSJ3, ani Buy Guys. Nie ma, ok. Doktor Gero. Dobrze, że chociaż ta ostatnia karta jest gwarantowaną, bo tak to by mogło być co chwilę Dead Multi, a tak to zawsze coś mamy. Mr. Boo. Trunks. O! Goku Intelligence, ok. Też go mam, ale wiadomo, może się przydać, może komuś innemu wbije sobie super atak, jasne. Zawsze to SSR-ka. Todoria. Znowu napakowany był. Jeżeli go nie mam na maksa, to teraz będzie na pewno na maksa. Nappa, jeszcze z dwie karty. Paragus. I jakoś zaraz będzie gwarantowana. Okej, czy to jest moja gwarantowana karta? Chyba tak. Majin Buu good. No, także to by było na tyle. Znowu dwie karty SSR, tak to wygląda. Zróbmy małe podsumowanie szybko. Co tutaj poleciało? A więc tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 kart SSR poleciało na 4 multi, czyli powiedzmy po dwie karty SSR na jedno multi, także tak to wygląda. Fajnie, że jest nowy tutaj Vegeta i dwa razy duplikat do Vegito Blue, także chyba będę mógł go zrobić nawet na stówę. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Następny filmik to będzie taki zestaw na Gogecie. I czekajcie na kolejne odcinki. Na razie, cześć.